Króciutki odcineczek będziemy nazywać koty. Okazało się, że w tym miejscu, gdzie wcześniej rozbudowywałem wioskę, jest spawner kotów taki naturalny i wygenerował mi się taki kotek w międzyczasie, go szybko udało mi się przejąć. Nie wiem, jaki to jest dokładnie kolor, powiedzmy, że taki piaskowy, blady, żółty, tak go nazwijmy. Natomiast wcześniej jeszcze był taki szaro-biały bodajże, no niestety zdespawnował się, nie zdążyłem go przejąć, bo musiałem szybko pójść po rybki do bazy, no i tak się spodziewałem, że pewnie się zdespawnuje, ale nieważne, chociaż te zostały. A to znalezisko jest dość świeże, tego kotka oswoiłem niedawno. No i tak, ten pierwszy będzie Kitku, a ten drugi będzie Mruczek. I tak mamy oto Kitku i Mruczka.